I witam gorąco w kolejnym programie Bitcoin Feniks, wróżenie z fusów. Zapraszam do Crypto Crew, który pojawił się dwa razy, także zobaczymy, czy będziemy go tłumaczyć dwa razy, czy uda się w jednym odcinku. Zobaczycie, jeżeli to będzie 40-minutowy prawie odcinek, to jest wtedy w jednym odcinku. Jeżeli 2 po 20, wiecie, że ten jest dodany teraz, a kolejny będzie dodany gdzieś w granicach, powiedzmy, rannych, niedzielnych, żeby tutaj wrócić do Crypto Crew. Najpierw ten wcześniejszy odcinek, czyli Bitcoin w tym momencie jest w momencie przebicia rekordu dziesięcioletniego. Very bad news. Jakie to są złe newsy? Zobaczymy w tym odcinku.
This is the most important indicator, most important moving average in Bitcoin's history.
To jest jedna z najważniejszych, albo najważniejsza średnia krocząca w historii dziesięcioletniej Bitcoina.
Bitcoin's 10-year history. And a storm is brewing here.
I pewien sztorm się tutaj szykuje.
Something major is happening here.
Coś ważnego się dzieje.
Do you know what it is? More importantly, do you know what it means?
Czy wiesz, co to jest? I czy to wiesz, co to oznacza?
This is the 21 EMA. If there's one moving average that you have on your chart
To jest 21 EMA. I jeżeli miałbyś jeden tylko wykres, a bardziej średnią kroczącą,
that will help you have significantly more success,
która by ci spowodowała to, że masz o wiele więcej sukcesu,
it's the 21 EMA.
to jest właśnie ta średnia krocząca.
It oftentimes gives you the absolute best buying signals,
Najczęściej daje ci najlepsze sygnały zakupowe.
and it tells you exactly when we're heading into a
I mówi ci też, w którym kierunku idziemy.
bear market. It also gives you warning for
Czy jesteśmy w bessie, może, czy w hossie,
when we're starting our new bull market.
albo kiedy zaczynamy nową hossę.
But again, something major, major is happening here
Ale jeszcze raz, coś bardzo ważnego, głównego się teraz dzieje.
that I don't see enough people talking about
I na pewno nie za dużo ludzi o tym rozmawia.
that we're going to cover right now. So during the bull market,
Podczas hossy,
when the market is bullish, as it's been, right, since the coronavirus,
kiedy market jest byczy, tak jak teraz jest, od początku koronawirusa,
right, it comes down to touch the 21 EMA. In fact,
najczęściej wraca do tego, żeby jeszcze raz wypróbować tutaj tą linię 21 EMA.
in the last market cycle, once, twice, 3, 4, 5, 6 times it came down to touch this.
W ostatnim cyklu, tym byczym, 6 razy dotknęliśmy jeszcze raz tą linię.
Incredibly healthy.
I to jest bardzo zdrowe.
And in the previous cycles, multiple times,
W poprzednich cyklach też parę razy.
1, 2, 3, 4 times, during this double cycle here.
W tym podwójnym cyklu 2012-14 też 4-5 razy.
In the very first cycle, even 10 years ago,
I nawet 10 lat temu, w pierwszym cyklu,
back in March 2011,
podczas marca 2011 roku,
April 2011, 10 years ago, it also came back down
kwietnia, 10 lat temu też powrócił do tej linii.
to touch this level. There's one major problem, and there's one major issue with this 10-year record.
Mamy jeden problem. Na pewno, no jeden, tak jak on tutaj powiedział, problem w całej tej historii dziesięcioletniej.
If you look at it, this period that we just lived through, let me ask you a question, and let's
I jeżeli spojrzysz na ten okres, przez który właśnie przeżyliśmy,
see if you're right.
i mam nadzieję, że cię zapytam o to, czy widzisz to.
Do you think this period that we just lived through, you and I, together in the charts, covered this? Do you think this was the longest period we had ever been away from the 21 EMA?
Czy uważasz, że to był najdłuższy okres, kiedy to byliśmy w odstępie od 21 EMA, nie dotykaliśmy jej, czy to był najdłuższy okres?
Do you know what it means
I czy wiesz, co to oznacza?
if we were?
Jeżeli tak jest.
That's the question on the table right now. Let's take a look. Let's take a look. What we're trying to look for is when we last touched this 21 EMA and when we reached our cycle top.
I co chcemy teraz przedstawić, to to, żeby najpierw spojrzeć, kiedy ostatni raz przeszliśmy tą 21 EMA, a potem doszliśmy do lokalnego szczytu.
How long was it? Because
Jak można powiedzieć odległe to było?
this one was about 84 days.
Albo jak długo to trwało?
84 days before the market turned and went into a bear market.
84 dni. Zanim market się odwrócił, bardziej trend i weszliśmy w bessę.
The previous time, and again, we're looking from when we last touched to not touching into our market cycle high, right? This is really important to understand
Sprawdźmy jeden raz wcześniej, kiedy w 2017 roku, w okolicach września, też zawalczyliśmy z tą 21 EMA i potem do szczytu grudniowego z 2017 roku. Ile dni to zajęło?
this, because when we're away from this 21 EMA, it lets us know that the market's moving faster. It lets us know that there's more momentum in the market. However,
I za każdym razem, kiedy jesteśmy daleko od tej 21 EMA, mówi nam o tym market, że poruszamy się dużo szybciej, dużo, no, można powiedzieć, dynamiczniej.
it doesn't end well. We
Ale najczęściej to nie okazuje się ciekawym zakończeniem, dobrym zakończeniem.
can't stay away from this 21 EMA
Bo nie możemy za bardzo odejść od tej 21 EMA
for very long.
na za długi okres.
And history tells us that. This was 91 days
To w tamtym okresie w 2017 było 91 dni.
from the last time we touched to our cycle Before we went into a long extended
I potem weszliśmy w długoterminową bessę.
bear market. Do I have your attention now?
Czy teraz Was to interesuje?
This is very major, right? Can look at the previous cycle,
Spójrzmy na te poprzednie jeszcze.
which we touched here
2013 rok, październik.
back in October 2013, and we went to our market cycle top in only 56 days
W tym przypadku mieliśmy tylko 56 dni,
before we fell into a deep, dark bear market.
zanim doszliśmy do dużego bear marketu, czyli bessy.
However, there's one here that captures our attention.
Ale jest jeden wcześniej, który należy zwrócić na niego uwagę.
There's one here from this candle in October 2012.
W październiku 2012.
We went up for 168 days
Wtedy to było 168 dni,
before we came down to touch here.
zanim zeszliśmy niżej. Pamiętajmy, że wtedy też to były inne wolumeny, tak? Dużo inaczej gra się na Bitcoinie albo inwestuje w Bitcoina, kiedy kapitalizacja jest dużo, dużo niższa. Dziesięciokrotnie niższa. Dużo dłużej można pompować organicznie albo za pomocą nowych ludzi, którzy dochodzą do tego marketu, ten market, tak? Bo dużo mniej paliwa potrzeba, żeby ten wzrost był, czyli no, dolarów czy powiedzmy wtedy stablecoinów to raczej nie było. Chociaż gdzieś tam te okolice 2013-2014 już się zaczął pojawiać Tether.
That was the longest until now. Let's take a look at what we're doing now, because if you go back in history, that 168 days, that was the longest time we had been away from the 21 EMA.
Jeżeli spojrzymy na historię, to te 168 dni to był najdłuższy okres, kiedy odeszliśmy od tej 21 EMA
And then we fell by 77%.
i potem spadliśmy o 77%.
So where are we at now?
Gdzie jesteśmy teraz?
Let's get the exact candle so we can have the facts in the charts. It's this candle right here,
Jest to ta świeca, czyli 21 września 2020 roku.
September 21st, 2020. That's the last time we touched the 21 EMA,
To jest ostateczny albo ostatni czas, kiedy dotknęliśmy tej linii.
right? That's the last time we touched. We know that 168 days is our record for the
Wiemy, że rekordem jest 166 dni, tak?
10-year history of Bitcoin. That's our record, 168 days.
168 dni dokładnie.
And by the way, it didn't end well.
I oczywiście wiemy historycznie, że nieciekawie to się zakończyło.
Right now, we are at 175 days.
W tym momencie jesteśmy na 175 dniach.
And by the way, tomorrow evening, we're going to print a new candle.
I jutro wieczorem wydrukujemy nową świecę.
And we're going to be in a whole new week.
Więc będziemy w nowym tygodniu.
So 175 will be a thing of the past.
Także 175 to będzie rzecz, na którą należy zwrócić uwagę w przyszłości.
Why is that important?
Dlaczego to jest ważne?
Anytime that we've been away, it meant two things. It
Za każdym razem, kiedy odeszliśmy od tej rzeczy, oznaczało to dwie też inne rzeczy.
meant that the market was really heating up, and
Czyli jeżeli odeszliśmy oczywiście od tej 21 EMA, wtedy market gorączkuje się praktycznie, jest to bardziej dynamiczny market.
it meant that we were about to top. Okay? There was never a time where we were away for a long time and then we came back down to the 21 EMA and then suddenly went back to the moon.
Nie było czasu w historii, gdzie byliśmy na takim okresie, tak daleko 21 EMA i byśmy jeszcze wrócili do tej 21 EMA, żeby potem jeszcze mieć jeszcze wyższy szczyt. Czyli za każdym razem wcześniej kończyło się to już wejściem w bessę.
There's no scenario in 10 years that we've ever done that.
Nie ma scenariusza w tych 10 lat, kiedy tego nie zrobiliśmy.
The closest thing that could resemble is this cycle here.
Jedyna inna rzecz to jest ten podwójny szczyt w jednym cyklu, w jednym roku, co stworzyliśmy, o czym też Bob Loukas często przypomina, że też może się tak wydarzyć.
That was the 168 days, and we fell by 77%
Najpierw weszliśmy 100, też około 70 dni powiedzmy, i potem spadliśmy o 77%
back to the 21 EMA.
do 21 EMA.
Now, what does it mean? What does it mean? It means that it's highly probable
Co to oznacza? Jest wysoce prawdopodobne,
that over the next 3-ish months,
że przez kolejne 3 miesiące
we're going to come back down to this 21 EMA.
dojdziemy do tej 21 EMA.
And that will be the biggest test of Bitcoin's
I to będzie największy test Bitcoina w tamtej okolicy.
history.
37 tysięcy dolarów około.
It's going to shock everybody that
I na pewno szokuje to wiele osób.
it will drop that far. For example, right now, this 21 EMA is at 37,000. Imagine dropping in the next week to 37,000.
Wyobraź sobie, że Bitcoin na przykład spada w przyszłym tygodniu do 37 tysięcy.
You think that's realistic?
Czy myślisz, czy to jest realistyczne?
It's definitely realistic.
Oczywiście definitywnie tak.
It would be silly of us to say it's not realistic,
I byłoby to głupie, jeżeli byśmy postrzegali to jako nierealistyczne.
because history tells us that that is in fact exactly what generally happens.
Bo historia mówi nam, że to generalnie zdarzało się wcześniej. Historia lubi się powtarzać, ale nie w każdym przypadku. Miejmy to też na uwadze. Ale daję tutaj cenne wskazówki, że te 37 tysięcy może mieć dwa scenariusze teraz, tak? Jeżeli mielibyśmy spaść. Albo powtórzy się test z 2013-2014 roku i wyjdziemy na kolejny wyższy szczyt, co się zgadza z jedną z teorii z Bobem Lukasem. Też tak może być, oczywiście. Albo po prostu już wchodzimy w bessę taką dwu-, trzyletnią, gdzie kamienie na szaniec tak naprawdę, no i tyle z tym wszystkim. Możemy się tutaj zabawić w ewentualne gry na spadki, tak?
Okay, so keep in mind, this is 37,000 today. Tomorrow it won't be. This is rising every single day. Next week, it'll potentially be roughly, 41,000,
Pamiętajmy też, że ta żółta linia 21 EMA, ona wzrasta. Także w przyszłym tygodniu to już może być 41,5 tysiąca dolarów na przykład, tak? Zejście do tej linii.
42,000 in the week after, potentially even higher, maybe
42 tysiące. I tydzień później potencjalnie nawet wyżej.
around 47,000. You have to watch where this goes, and it really depends on price action. But
Więc musimy dokładnie zbadać albo patrzeć na to, gdzie to idzie i wszystko zależy od ruchu ceny bitcoina.
I want you to be ready for two things. One, a revisit to this 21 EMA,
Chcę, żebyście byli gotowi na dwie rzeczy. Jedna rzecz to wizyta ponowna. Powiedzmy, powiedzenie cześć, 21 EMA, jestem z tobą jeszcze raz, a potem miejmy nadzieję będą kolejne wzrosty.
and two, all the fear that's going to be coming with
I dwa, przestrzec się przed też strachem, który może się pojawić wtedy na rynku.
that. It's highly probable we're going to come back down to this.
Jest to wysoce prawdopodobne, że możemy dojść do tego,
It's been far too long
bo jesteśmy za długo, za szybko, za wysoko,
since we've been there, but my concern is that the period in which we're away from it for the longest period of time is the cycle top.
odkąd weszliśmy tam. I moim zmartwieniem największym w tym przypadku może być to, że może to być szczyt tego cyklu.
We're not during this bottom period here
Na pewno nie jesteśmy gdzieś w tych warunkach początkowych,
where the market's moving slower.
gdzie market porusza się wolniej.
And you can look at all of the facts in the charts to
Jeżeli byśmy spojrzeli na wszystkie fakty na wykresie,
decipher exactly what I'm showing to you here.
Można zobaczyć to, co się tutaj dzieje.
What always happens is the longest period that we're away from it represents our market cycle top.
I najczęściej największe, najwyższe wskaźniki, takie najdłuższe, najbardziej odległe od czegoś, od jakiegoś znacznika, reprezentują po prostu top jakiegoś marketu, czyli szczyt danego cyklu.
Am I saying that this is a market cycle top? No.
Czy ja mówię, że to będzie szczyt tego cyklu?
We don't have enough evidence to do that.
Nie, bo nie mamy wystarczająco dowodów, żeby to zrobić.
However, I'm going to show you some other charts later today
Albo to stwierdzić. Ale pokażę Wam kolejny wykres dzisiaj wieczorem. Też będzie przetłumaczony z rana sobie wejdziecie z nową kawusią w niedzielny poranek, powiecie rodzinie na chwilę sorry, muszę oglądać analizę albo obejrzeć, tak, analizę i potem wracam do Was rodzina, bo muszę sprawdzić, co się dzieje z ceną Bitcoina.
that could change your perspective on
I to też może zmienić Waszą perspektywę.
that topic. So make sure you're subscribed. If you
Więc mamy nadzieję, że zasubskrybujesz Crypto Crew University i po prostu dasz mu łapę w górę za to, co po prostu tutaj dla nas robi.
want less stress and more success,
Wtedy możemy mieć mniej stresu, więcej sukcesu,
hit that subscribe button. We'll keep
a wtedy też możesz zasubskrybować.
you up to date on this movement here. Let me know in the comments down below what you think about this 21 EMA.
I dajcie znać, co myślicie na temat tej 21 EMA właśnie w komentarzach. Dajcie znać, co wy myślicie. Czy myślicie, że to jest cycle top, czy nie? Dajcie znać tutaj, w języku polskim. Może ktoś ma inne zdanie na ten temat.
Do you think we're going to revisit this 21 EMA?
I czy myślicie, że będziemy jeszcze raz powracać do tej 21 EMA?
Also, make sure you leave a thumbs up on this.
I potem, czy wydarzy się powrót do 60 tysięcy, a potem 100, a tak, czy może już bessa dwuletnia na przykład. Tak jak mieliśmy w ostatnich przypadkach, więc dajcie znać. Dajcie znać, mam nadzieję, że audycja przypadła do gustu. Oczywiście Feniks bez prądu dzisiaj, wczoraj sobie wypił lampkę wina i wyobraźcie sobie, że to jest niewdzięczny zawód, bo w momencie, kiedy Feniks wypije sobie lampkę wina, to od razu słychać ten ślizgany polski język. No, niewdzięczna ta robota, muszę wam powiedzieć. Nawet nie można sobie łyczka wina w piątek wieczorem po piłce nożnej wypić. No ale cóż, mamy kolejne wiadomości przedstawione. Życzę wam wspaniałej soboty i poniedziałku, a też w międzyczasie niedzieli. Pamiętajcie, zostańcie z Bitcoinem.